Siemaneczko i zapraszam na kolejny test. Dziś sobie wracamy do testów petard. No i przetestujemy sobie bardzo popularne petardy, ale ja ich jeszcze nie testowałem, czyli P, P P jeden, P P jeden. Yy, testowałem P P trójki, tych jeszcze w ogóle, także zobaczymy, jak to wypadnie. dwadzieścia sztuk w tym opakowaniu się znajduje, dwadzieścia petard. P P jeden od Magic Time, dawnej Komety. Tak się prezentują boki tego opakowania, przechodzimy do tyłu. No i tutaj instrukcja w języku polskim oczywiście się znajduje. P P jeden N E C na dwadzieścia sztuk to dziesięć gram, czyli zero i pół gram na sztukę. Certyfikat także się tutaj znajduje. Magic Time, Michalska Małgorzata. Petarda błyskowa, jest to klasa druga. Sprzedawać w oryginalnym opakowaniu, tylko do użycia na zewnątrz. Zakaz sprzedaży i używania osobom poniżej osiemnastego roku życia. Minimalna bezpieczna odległość to co najmniej osiem metrów. Widzowie powinni, powinni znajdować się w odległości co najmniej dwudziestu pięciu metrów. W razie mm, nigdy nie odpalać powtórnie oczywiście. Mm, zakaz używania przez osoby, które spożywały, spożyły alkohol, spożywały. Niezastosowanie się do powyższej instrukcji grozi kalectwem. Nie używać w przypadku uszkodzenia wyrobu. No i data produkcji to dwa tysiące dwudziesty drugi rok. No i data przydatności do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Tutaj instrukcje w innych językach. Nasza ikonka niebezpieczeństwa rozrzutu także się tutaj znajduje. Produkcja chińska. No i rok produkcji dwa tysiące dwudziesty drugi. Także tak to się prezentuje. Małe opakowanie. Ok, z omówienia opakowania to by było na tyle. No i teraz przechodzimy do omówienia pojedynczej sztuki. No i tak się prezentuje nasza petardka. No jak widzicie bardzo, ale to bardzo taka mała. Mniejsza po prostu jest. Znaczy mniejsza, coś jak nie wiem, C cztery Small, tak. Zresztą pojedynki petard to y, będą to również właśnie P P jeden versus C cztery Small versus, versus Mini Blitz Rams. Także pojedynki petard od razu już zapraszam, żebyście także sprawdzali później shorty. Zaczynamy od informacji, jakie znajdują się na petardzie, czyli P P jeden, certyfikat tutaj jest. Producent Magic Time, Małgorzata Michalska, no i właśnie nasz N E C podany na sztukę, czyli zero i pół gram. Petarda błyskowa klasa druga, sprzedawać w oryginalnym opakowaniu. No i to by było na tyle z informacji. Z tyłu no minus, nie ma plastikowej zatyczki, tylko gips. Jeżeli chodzi o przód, jest dobrze, twardo, nic się tutaj nie gnie. Także już przejdziemy do naszego lądu. Długość, myślę, że na plus. Osadzenie troszeczkę gorzej. No i ta grubość lądu, powiem też, że tak sobie. Tym bardziej, że ten ląd wydaje się taki, nie wiem, jakiś taki po prostu gorszej jakości, tak dotykając go. A, no. Także takie moje zdanie. No i z omówienia to by było na tyle. P P jeden i lecimy już z testami.
Test w szklanej butelce, tego absolutnie pod żadnym pozorem nie róbcie. No i to by było na tyle, czas na jakieś tam krótkie podsumowanie. Resztę petard zostawiam sobie na pojedynki, troszkę shortów będzie. Jakaś ocenka, myślę, że takie siedem minus na dziesięć naprawdę. Troszeczkę mnie zaskoczyły swoją mocą, jeżeli chodzi o petarda versus szkło. Myślałem, że no nie będą miały w sobie tyle mocy, żeby szkło po prostu rozwaliły, ale jednak, no i dodajmy, że jest to klasa F dwa, tak? Nie F trzy, czyli według mnie, jak na klasę drugą, jest dobrze. Dlatego też taka ocenka siedem z minusem. Dajcie znać, co o nich sądzicie.
Magic Time P P jeden. Dzięki jeszcze raz za oglądanie.